Ceny tak, ale obiecałem komfort. Komfort, czyli bagażnik, w którym, jak wiemy, trzeba zainstalować butlę gazową. Ze mną Piotr Zatki, człowiek, który zna się na gazie i który mi powie komfort, bagażnik, ładowność mniejsza przy gazie. No, nie da się ukryć.
Tak, no nie da się ukryć, musimy gdzieś ten zbiornik zamocować. 99% osób wybiera oczywiście zbiornik zamiast koła zapasowego. Montujemy go tak, żeby idealnie pasował w miejsce koła zapasowego. Są różne pojemności od 30 do 45 litrów. W tym momencie koło zapasowe musimy oczywiście z sobą wozić. W większości przypadków dostajemy pokrowiec na to koło i można sobie gdzieś tutaj z boku zamontować lub w ostateczności przy dużych wyjazdach postawić na kolanach któregoś z pasażerów. Natomiast mamy ten komfort, że mamy zbiornik. Oczywiście ten zbiornik, który tutaj właśnie Państwo widzą, jest to zbiornik LPG. On jest zbudowany z wysokogatunkowej stali.
No właśnie, to jest to, o co chciałem zapytać, bo ten zbiornik jest z tyłu.
Ona...
Czekają nas gołoledy zapewne jeszcze w tym sezonie. Coś mi wjeżdża w tył samochodu. Co się dzieje z butlą?
Nic się z butlą nie może stać. Te butle są atestowane, są one zbudowane z 3,5 stali. Ta stal, uwierzcie Państwo, jest naprawdę gruba i w momencie zderzenia, czy jakiegoś uderzenia z tyłu, czy nawet zgniecenia samochodu z tyłu, ta butla tylko przesuwa się do przodu, natomiast nie ulega zniszczeniu, nie wybucha, jak to niektóre mity krążą i nic się nie dzieje z samochodem, jeżeli tak chodzi.
Będę sceptyczny. Widziałem na własne oczy samochód, który jechał, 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 zapalił się, spłonął w ciągu kilku minut. Co się dzieje z butlą w tamtym momencie?
Z butlą nic się nie może stać. Jest ona zabezpieczona wszelkiego rodzaju zabezpieczeniem w formie elektrozaworów, zaworów bezpieczeństwa. Jeżeli samochód spłonie, butla nie wybuchnie. Jeżeli wzrośnie w niej ciśnienie powyżej ciśnienia krytycznego, zostanie tylko ten gaz fizycznie upuszczony, natomiast sam w środku gaz, który jest w formie ciekłej, zostanie i nie wybuchnie, czyli nie zrobi się to mityczny wybuch na dwie dzielnice. Także tutaj o tym Państwo mogą o to się nie martwić. Jeszcze te urządzenia są dopuszczone do nas w obrocie na polskim rynku, czyli są bezpieczne, bo to, co musi być wprowadzone do polskich samochodów i może funkcjonować w polskich samochodach, musi mieć wszelkiego rodzaju atesty i badania.
Jeszcze jedna rzecz, jeżeli chodzi o komfort, moc silnika, tak? To dla kierowcy pracującego silnik za kółkiem jest to ważna sprawa.
I
Jak duży spadek mocy przy instalacji gazowej?
też następny mit. Spadek mocy przy instalacji gazowej w obecnych systemach jest znikomy. No oczywiście, jeżeli ktoś preferuje jazdę między 6 a 7 tysięcy, to może być delikatny paroprocentowy ubytek mocy, natomiast w większości przypadków instalacje gazowe nie zmniejszają mocy silnika i ten samochód zachowuje się identycznie, jeśli chodzi o jego własności jezdnej jak na benzynie, z jedną tylko różnicą. Oczywiście jedziemy taniej.
No tak, jedziemy taniej, ale musimy zainwestować. Musimy zainwestować od 2000 zł. I teraz ja jeżdżę około 25-30 tysięcy kilometrów rocznie. Kiedy mi się zwróci? Kupuję sobie mamy połowę z kosztem.
Tak, czyli liczmy, że mamy czterocylindrowy samochód, bo takie najbardziej są popularne. Średnia cena instalacji gazowej jest w granicach 2200, tam powiedzmy 2800 zł. I taki koszt zwróci się przy Pana przebiegu w granicach 20 tysięcy kilometrów. I następne kilometry i już zacznie się Panu, no nie opłacać, samochód zacznie na siebie zarabiać, bo tutaj o tym właśnie mówimy.
Czyli w październiku już zacznie mi się opłacać.
I następne kilometry będą już na siebie, następne kilometry będą samochód na siebie zarabiały.
Bardzo Panu dziękuję.
Dziękuję. Dziękuję Państwu.
Moim gościem, a właściwie gościliśmy u Piotra Zatkija. Natomiast na koniec jeszcze mała ciekawostka. 2 lata temu tylko 2%, jeśli chodzi o europejskie samochody, miało instalacje gazowe. Za 8 lat tych samochodów ma być 20%. Instalacje gazowe rzeczywiście stają się coraz bardziej popularne, nie tylko w Polsce, ale również w całej Europie. Dokładnie.